Cześć, z tej strony Mistrzego, a w dzisiejszym materiale z gry Overwatch na warsztat bierzemy postać złomiarza. Gościa po prostu, który bez wybuchów, bez rozwałki po prostu nie może wytrzymać. Tak więc zapraszam was gorąco, jeżeli chcecie więcej takich materiałów, dajcie, walnijcie tam suba, jeżeli jesteście tutaj nowi. Oczywiście, jeżeli jesteście i spodobał wam się ten materiał, dajcie tam łapkę w górę, bo to mobilizuje do dalszych takich materiałów. Ewentualnie, jeżeli coś pominąłem, coś źle powiedziałem, i dajcie łapkę w dół, napiszcie komentarz dlaczego. A teraz przejdźmy konkretnie do tej postaci, czyli złomiarza. A teraz skupmy się na zdolnościach złomiarza. Oczywiście teraz nie będę ich ogólnie opowiadał i tak dalej, tłumaczył, tylko ogólnie wymienię je. Po pierwsze, totalna masakra, umiejętność pasywna złomiarza, granatnik, taka podstawowa broń złomiarza, mina ogłuszająca, potrzask i oczywiście umiejętność specjalna, mord opona. A więc po kolei, granatnik, czyli taka podstawowa broń, gdzie strzelamy po prostu tymi gran- granatami. Oczywiście jest to raczej broń w sumie na średni, długi i krótki dystans, jakby nie patrząc, granatniki możemy odbijać od różnych ścian, bo po chwili dopiero wybuchają. Oczywiście jeżeli trafią w przeciwnika, wybuchają od razu, co jest właśnie takim dużym plusem. I oczywiście możemy wystrzeliwać, odbijać od różnych ścian, ewentualnie nawet puszczać e, takie odbicie od góry, po prostu nie mamy ścianę i zamiast po prostu wychylać się i tak dalej, bo mm, narażając się tym samym na jakieś tam obrażenia, możemy po prostu wystrzelić w górę odpowiednim kątem, e, to tak po prostu granat, granat opada i zadaje obrażenie, jeżeli oczywiście odpowiednio e, wycelowaliśmy. Mina ogłuszająca. E, powiem wam szczerze, taka dość fajna, przydatna umiejętność, gdzie mamy, po prostu rzucamy tą minę i możemy, mamy w sumie zasadniczo dwa użycia. Jedno, czyli możemy zadać obrażenia przeciwnikowi. Drugie możliwość jest to, że możemy ewentualnie odbić tego przeciwnika, po prostu podrzucamy tą minę i po prostu odbi-, odbija, po prostu leci przeciwnik gdzieś w którąś stronę, jest taka opcja oczywiście. I zasadniczo jest jeszcze trzecia możliwość, dzięki której minie, gdy położymy sobie gdzieś tam z boku i tak dalej, możemy stanąć w okolicy tej miny i my sami gdzieś wyskoczymy. Ta mina nie zadaje nam obrażeń. Przeciwnie do granatnika. Pamiętajcie, granatnik możemy sami siebie zranić, czyli to jednak trzeba uważać. A minę po prostu kładziemy i możemy naprawdę niedostępne miejsca się dostać, gdzie po prostu pykniemy, wyszczelimy się w powietrze i umieścimy się gdzieś wysoko, gdzie przeciwnik będzie miał na pewno większe problemy trafienie nas, niż gdybyśmy byli w, w twarzą w twarz z przeciwnikiem. Podtrzask. Też fajna umiejętność, gdzie po prostu rozstawiamy nasze sidełka, jak to ujmuje to złomiarz, i gdy po prostu przeciwnik w nie wejdzie, jest unieruchomiony na kilka sekund. W tym momencie mamy też w sumie dwie opcje, bo Co powiem w dalszej części, chociaż teraz mogę już zwrócić na to uwagę, gdy rozstawiamy potrzask, możemy dorzucić minę. Po prostu gdy zobaczymy, że aktywuje się, to wtedy naciskamy minę, pyk i jest szansa, że ubijemy przeciwnika. Mówię, że jest szansa, bo nie zawsze e, to zadziała, ze względu na to, że zależy, ile przeciwnik ma życia. Drugą opcją jest po prostu rozstawienie tego potrzasku i po prostu ewentualnie zawsze gdzieś tam blisko być, aby po prostu gdy usłyszymy, gdzie zobaczymy, że aktywowane zostały te sidełka nasze, podlecieć, uderzyć po prostu granatnikiem. Jest prawie w stu procentach pewny jestem, że po prostu ubijecie daną postać. Ze względu na to, że mi się, nie wiem, może na skali do dziesięciu, dziewięć na dziesięć razy zawsze udawało ubijać takich przeciwników, który, których udało mi się złapać w te sidełka. Więc akurat myślę, że Wam też tak się będzie to udawać. Teraz przejdźmy do umiejętności pasywnej, bo powiem szczerze, jest to miłe takie dodatek, do, taki dodatek do złomiarza, ze względu na to, że po, po, oczywiście wytłumaczę teraz, na czym to polega, bo gdy zginiemy, po prostu wyrzucamy te granaty wszystkie po kolei i wokół nas tam jakaś o, taka powiedzmy obszarówka mała i wszystko wybucha i zadaje obrażenia przeciwnikom. Jeżeli przeciwnik o tym nie pamięta, nie wie, że złomiarz dysponuje czymś takim, ewentualnie po prostu zwyczajnie się zapomni, jest szansa, że kogoś ubijemy. Oczywiście nie ma co liczyć, że każdy, który nas ubije i za chwilę polegnie, bo wejdzie w to. Nie. Po prostu ubije, no niestety czasem się uda, że wejdzie, ewentualnie będzie gdzieś po, w pobliżu z małym, e, ży-, małą ilością życia i też polegnie. No czasem jest tak, że się tak udaje. Oczywiście jest to takie, powiedzmy, liczymy wtedy na szczęście, bo niestety nie jest to powiedziane, że ciak, granaty polecą i gość ginie. Niestety nie działa to tak. A na koniec zostawiam sobie umiejętność specjalną złomiarza. Jest to Mord Opona. Oczywiście super, muszę przyznać, taka umiejętność, bardzo przydatna. Ma plusy i minusy, bo naprawdę potrafi niejednokrotnie zadać olbrzymie po prostu obrażenia. Warto je wykorzystywać, nie napalać się, że musimy całą drużynę oczywiście ubić i tak dalej. Czasem warto choćby jedną, po prostu jedną postać, jednego przeciwnika ubić, aby osłabić przeciwników, zwłaszcza jak ubijemy tanka, nie wiem, osobę leczącą, zwłaszcza że Mord Opona ma to do siebie, że może po ścianach nawet latać, po prostu użyjemy tam X-a czy spacji na kompie, X-a oczywiście na P S cztery, no to z automatu możemy po tych ścianach zawsze takie powiedzmy miejsca trochę niedostępne dolecieć, ewentualnie zaskoczenia w ogóle zaatakować, po prostu przez to, że możemy po ścianach, to też możemy skakać, więc zawsze gdy atakujemy przeciwników, bo niestety Mord Opona ma tylko sto procent życia, więc to jest niestety bardzo mało, więc może po prostu szybko, ale to szybko naprawdę zostać unieruchomiona. A więc omówiliśmy sobie zdolności złomiarza, teraz może przejdźmy na, do takich uwag, jak ewentualnie powinniście grać, bo wiecie, można złomiarzem grać W, i w, bo to jest postać ogólnie obronna i fajnie się sprawdza, ale można też w ataku grać, co oczywiście wymaga trochę innej e, taktyki, podejścia do, do gry, bo wiecie, obrona to sidełka, tu granaty i tak dalej, a w ataku no to jednak musimy zdobyć jakiś cel i, i inaczej to wygląda. Ale wydaje mi się, że osoby, które naprawdę ogarną te skille złomiarza, są naprawdę groźni i czy to obrona, czy to atak nie będzie miała najmniejszego znaczenia dla nich. A na jakim dystansie grać? Ogólnie zalecałbym na średnim, ze względu na to, że te granatniki odbijają się, zawsze jakoś pokombinować można, aby odbiło się od ściany, tam gdzieś e, po prostu uszkodzić przeciwnika. Nie musi być twarzą twarz z danym przeciwnikiem, tylko gdzieś odbić, ewentualnie górą puścić, czy z bokiem i, i tak dalej, ten granatnik, ten granat, żeby po prostu jednak dotarł do przeciwnika i zadał mu obrażenia. Jeżeli nam to się nie udaje, oczywiście trzeba próbować. Jeżeli wejdziemy w wprawę, to jesteśmy naprawdę w stanie różne niesamowite rzeczy e, robić. Krótki dystans? Można, można. Nie mówię, że nie. Sam czasem lubię tak agresywnie zagrać, ze względu na to, że jest ten podczas i jest ta mina ogłuszająca, gdzie po prostu dzięki tej minie, gdzie jesteśmy naprawdę w jakimś bliskim kontakcie z przeciwnikiem, gdy po prostu już widzimy, że sobie nie radzimy, rzucamy tą minę i zawsze możemy jednak mimo wszystko odskoczyć od tego przeciwnika i gdzieś tam w powietrze pofrunąć i spadnąć gdzieś na cztery łapy jak kot, bezpieczne miejsce, więc wydaje mi się, że akurat na krótkim dystansie też nieźle sobie sprawdza, ale tak jak mówi-, mówiłem wcześniej, polecam grać na średnim dystansie, tam się naprawdę fantastycznie ten, ta postać sprawdza. Druga uwaga, rzucacie sidełka, albo bądźcie blisko nich, gdzieś zawsze gdzieś, żeby po prostu ewentualnie zadać przeciwnikowi obrażenia, gdy po prostu złapie się w te sidełka, ewentualnie rozkładajcie sobie pod y, sidełka minę. Ze względu na to, że jeżeli się ktoś złapie, użyjecie tej miny, jest szansa, że zginie. Oczywiście mówię, że jest szansa, mi to olbrzymia, bo mi się, tak mówię, udawało. Raczej ja staram się rozkładać, przykładowo na schodach, gdzieś po prostu takie miejsca, gdzie przeciwnik idzie, widzi nas, przeciwnika, i rozkładam tak gdzieś z kraja, żeby się schwycił, żeby po prostu, wiecie, no, wychylamy się, o, widzi nas przeciwnik, leci do nas, potem się łatwy cel niekiedy i nadziewa się na potrzask, my po prostu jeszcze tą minkę możemy dorzucić, granaty i tak dalej. Także to jest super sprawa. Używanie mord opony jak najczęściej. Jeżeli macie, używajcie. W ogóle umiejętności elitarne, sam niekiedy popełniam ten błąd, używać, po prostu mamy możliwość użyć, bo trzeba je używać i tyle, bo tak naprawdę one się ładują non-stop i jeżeli będziemy sobie je lekceważyć, gdzie po prostu będziemy czekać na tą ostatnią chwilę, to skończy się na tym, że jej w ogóle nie użyjemy. Gdzie zostanie tam pół minuty do końca, ubiją nas i dosłownie pięć sekund nam zostanie do, do dobicia do celu i Dupa. I po prostu nie użyjemy, bo przeciwnik nas dobije, zabije, przepada runda i możemy przez to przegrać nawet mecz. Także używajcie jej na jak naj, najwięcej. Pamiętajcie, warto, aby po ścianach latać, skakać jak najwięcej, żeby po prostu utrudnić ewentualne zniszczenie tej opony. O, po oczywiście czas opony, który jest możliwość detonacji, to jest dziesięć sekund, także wcale tak dużo nie ma, więc przemyślcie, jak chcecie jej używać. Pamiętajcie, żeby ewentualnie gdzieś się ukryć przed użyciem, żeby nie być na środku, gdzie po prostu przeciwnik może nas ubić bez, bez jakiegoś większego problemu. Tyle jeżeli chodzi o uwagi. Teraz bym powiedział troszkę o kontrach. Musimy się po prostu e, najbardziej wystrzegać osoby, mm, przeciwników, bohaterów, którzy zadają duże obrażenia, bo niestety nie ma co ukrywać, no, każdy przeciwnik, e, każdy, grając każdą postacią musimy uważać na te postacie, które zadają ma, naprawdę spore obrażenia, jak na przykład e, żniwiarz, czy na przykład Hanzo, który, tak powiedzmy szczerze, niektórzy sobie olewają. Wiecie, on ma łuk i tak dalej. Po prostu jeżeli celnie przyceluje, to po prostu może naściągnąć na hita. No niestety taka prawda, więc e, polecam uważać. E, ewentualnie na postacie, które mają naprawdę dużo życia, czyli tanków, bo wiecie, mamy te granatniki i tak dalej, obrażenia zadają, ale jeżeli po prostu przetrwają tę salwę naszą tych granatów, to niestety może być tak się skończyć, że nas ubiją. No niestety tak to też wygląda. Zwróćcie na to uwagę, pograjcie, obadajcie, zobaczymy. Jak wam pójdzie, jak mi, mi szło, zobaczycie w gameplayu. Tak poza tym oczywiście wasze uwagi wszystkie po kolei do tego gameplayu, czy tam innych, do poradników. Miłą chęcią wysłucham, jak wy gracie daną postacią, co wy uważacie, jakie kontry, jakie ewentualnie postacie się sprawdza złomiarz, oczywiście inne postaci też, na które jest dobra, na które jest zła. Podzielcie się z waszymi doświadczeniami z graniem złomiarzem, czy ewentualnie inną postacią. Także w tym odcinku to by było tyle, także trzymajcie się gorąco, cześć!